Dużą popularność mają takie mikrofony, które można przypiąć do własnego ubrania i połączyć ze smartfonem. Użytkownicy nie przypinają tych mikrofonów do siebie, tylko trzymają je w ręku albo przypinają do dziwnych przedmiotów i używają tych przedmiotów jak takiego mikrofonu typu handheld. W Polsce często określamy taki mikrofon mianem tłuczka. Namawiam Was jednak do tego, żebyście te mikrofony przypinali do ubrań, mimo że, o dziwo, nie wiem dlaczego, konstrukcja tego mikrofonu jest taka, że gdy on jest przypięty do ubrań, to charakterystyka tego dźwięku jest troszeczkę gorsza. Lepiej go trzymać przed ustami. Ale pozbywacie się jednej bardzo ważnej rzeczy, która może Wam pomóc przy kręceniu wideo. Opowiem Wam o tym następnym razem.